W dwa tysiące ósmym roku blokowali wylot prezydenta Lecha Kaczyńskiego do Gruzji do tego stopnia, że odmawiali nawet samolotu do przelotu tam na miejsce. Administracja Lecha Kaczyńskiego zwróciła się do Amerykanów o pomoc w przelocie i umożliwieniu skorzystania z samolotu amerykańskiego.
Gdy okazało się, że Tusk, Sikorski, e, ich podwładni odmawiają prezydentowi samolotu, to e, przekazaliśmy to stronie amerykańskiej. Strona amerykańska zadeklarowała, e, że w takiej sytuacji e, oczywiście będzie dostępny Air Force Two.
Dzisiaj mówią, że wspierali prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Pamiętacie prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Tbilisi? Nieważne, czy ktoś głosował wtedy na Lecha Kaczyńskiego, czy nie, ale wszyscy czuliśmy dumę. Tak, jesteśmy twardzi, wspieramy Gruzinów, umiemy to robić. Staliśmy się symbolem i prezydent, prezydent Kaczyński stał się symbolem dla wszystkich Gruzinów.
Czy są w polityce granice kłamstwa? Panie Rafale.